Norwegowie. Mówię pierwsze słowo w tym materiale i po weekendzie Pucharu Świata w Lillehammer już mam trochę ciarki na ciele. Zastanawiam się, czy wszystko, co powiem w tym materiale, będzie wykorzystane przeciwko mnie. No bo w mixzonie na Pucharze Świata w Lillehammer, pierwszych zawodach sezonu olimpijskiego, było bardzo łatwo, powiedzmy, trafić na jedynki stron internetowych Norwegii, czy do telewizji, usłyszeć o sobie w materiałach, które były publikowane przy okazji pierwszych zawodów Pucharu Świata. No, czy zostać nazwanym idiotą, czy zostać skrytykowanym przez rekordzistę, byłego rekordzistę świata. Nie było to trudne. Dlaczego? Oczywiście to wszystko podszyte jest tym, co działo się w marcu. Skandalem na Mistrzostwach Świata w Trondheim, czyli oszustwem zmanipulowanymi kombinezonami Johanna André Forfanga i Mariusa Lindvika. Wydawało się, że ten temat powoli wygasa, że to się wszystko kończy, no bo była ugoda z FIS, kara, którą Lindvik i Forfang zaakceptowali, której nie zaakceptowali trenerzy, sztab, który nadal jest zawieszony jeszcze przez kilkanaście miesięcy, nie będzie ich w środowisku skoków, no ale oni toczą trochę oddzielną walkę o swoją prawdę i o swoje okoliczności tego, co wydarzyło się w Trondheim. Tak podzieliły się te drogi zawodników i trenerów, natomiast mam wrażenie, że doszedł trzeci wątek, czyli norweskie media, które są wściekłe, które tak naprawdę szukają pretekstu do tego, żeby tę wojenkę sprzętową toczyć dalej. Myślę, że oba związki, i norweski, i austriacki, bo o nim mowa, jeśli chodzi o właśnie wojenkę i o to, z kim Norwegowie chcą się pojedynkować, z kim, kogo chcą napuszczać na taki konflikt. Oba te związki tak naprawdę no, były w miarę nastawione na to, że już jest po sprawie, że już tak naprawdę nie warto tym wszystkim się zajmować, że lepiej odpuścić, że lepiej skupić się na tym, co będzie. Aż do niedzielnego wieczora w Lillehammer, a w zasadzie także do soboty. No weekend generalnie działo się bardzo dużo. No temat dotyczył Daniela Tschofeniga, który w sobotę, kiedy wygrał, kiedy został liderem Pucharu Świata, dotknął rękawu kombinezonu, w zasadzie suwaka rękawu kombinezonu. Nie wiadomo, czy manipulował kombinezonem, no bo generalnie nie można nie tyle dotykać, co po prostu przesuwać materiału kombinezonu od momentu kontroli sprzętu na górze skoczni, na wieży najazdowej. Tam jest taka zielona linia chwilę przed tą budką kontrolera, <laughs> kiedy już będzie się za tą linią.
Ze swoim sprzętem, nie można go w jakikolwiek sposób przesuwać, nie można zmieniać jego położenia. No, Daniel Tschofenig dotykał ten suwak, dotykał go głównie po to, żeby sprawdzić, czy jest zapięty. To jest rzecz, którą rzeczywiście zazwyczaj się nie robi na belce. Niewiele zawodników w trakcie weekendu w Lillehammer sięgało gdzieś do tych rękawów. Robił to na przykład Kamil Stoch jeszcze tuż przed swoim skokiem w sobotę. On siedział dosyć długo, czekając na swoją próbę, więc sprawdził też po prostu przed wejściem na belkę, ale już po kontroli kombinezonu, czy on jest na pewno zapięty. No oto kontrowersji już nie było, nie było kontrowersji o innych zawodników. Pojawiły się kontrowersje o Daniela Tschofeniga, no bo to jest bezpośredni rywal Norwegów z zeszłego sezonu i wiadomo, że będą szukać teraz, jeśli takich rzeczy będą szukać, takich błędów, takich rzeczy, których można się uczepić, no to będą szukać właśnie u najlepszych zawodników. A Austriacy zdobyli w sobotę potrójne podium. Było wiadomo, że no, Norwegów to może troszeczkę ukłuć. Głównie dlatego, że wtedy podczas Mistrzostw Świata rywalizowali z Austriakami, no i ta rywalizacja później skutkowała tym, że te napięcia po karze, przy okazji całego tego skandalu, wypowiedzi zawodników, one były bardzo napięte. No i w tym przypadku no nie mamy ewidentnego złamania zasad. Ja rozmawiałem i z Sandro Pertile, i z Matthiasem Hafele, którzy później wyszli do dziennikarzy, głównie norweskich. Ja tam byłem jedynym dziennikarzem spoza Norwegii, który zadawał pytania. FIS uważa, że to nie była ewidentna manipulacja, natomiast Matthias Hafele no nie był w stanie na podstawie tego wideo, które pokazywali norwescy dziennikarze, wykluczyć, że tam na 100% nie było żadnej manipulacji przy materiale kombinezonu. Natomiast no z tego, co ja wiem, to są nowe informacje. Austriacy pytali FIS także bezpośrednio po tej sytuacji, gdzieś po konkursie, gdzie się pojawił ten temat, jak to wygląda, czy tam mogło dojść do manipulacji, czy nie. Pierwsza odpowiedź FIS-u była taka, że nie. Później natomiast wieczorem pojawiła się informacja do wszystkich teamów. Później norwescy dziennikarze twierdzili, że to była instrukcja głównie do Austriaków, ale no zostało to przez FIS troszeczkę zagmatwane i niewyjaśnione dokładnie, a była to instrukcja do wszystkich teamów, żeby no raczej nie dotykać kombinezonu, wystrzegać się takiego działania gdzieś tam na belce startowej. Nie tyle dlatego, że to jest zabronione, co po prostu, żeby nie dawać żadnego pretekstu do dyskusji, do jakiegoś zagłębiania się w aż takie detale. No bo umówmy się, wiemy, że Austriacy mają bardzo zaawansowany sprzęt, że Mieli swego czasu na przykład duże rękawice i że to jest taka szara strefa przepisów i okazja do tego, żeby poszukać na przykład możliwości obniżenia kroku w kombinezonie. Natomiast no, wszystkie działania, które Austriacy, zwłaszcza Austriacy, robią ze swoimi kombinezonami, ze swoim sprzętem, oni to wszystko zgłaszają do FIS, chcą być przekonani o tym, że wszystko jest w porządku i mieć potwierdzenie od kontrolera, że on to akceptuje, no bo wtedy de facto już trochę trudno rozmawiać, trudno toczyć jakąś dyskusję, skoro kontroler sprzętu zdecydował, że jest okej, to jest okej. To wtedy też trzeba mieć wątpliwości wobec kontrolera, tego, czy na pewno zna zasady, czy postępuje dobrze, no bo jeśli mówi raz jedno, raz drugie, wtedy się pojawia problem. Tutaj Matthias Hafele na początku mówił, że wszystko jest w porządku przed mediami. Nie wiem, czy się trochę zestresował, czy po prostu nie umiał tego wytłumaczyć, ale no powiedział, że on nie jest od podejmowania tej decyzji i trochę nie chciał sobie wziąć tego na swoje barki, no i skończyło się jak się skończyło, czyli sporą aferą w norweskich mediach i ja dochodzę do takiego wniosku, bo tam była jeszcze sprawa Stefana Krafta i jego rękawów w kombinezonie, które wyglądały na bardzo opięte. Tam nie było kompletnie czego szukać. Stefan Kraft robi tak dlatego, że lata z odwróconą dłonią na drugą stronę, więc ten kombinezon zawsze będzie napięty na belce. To jest zauważalne od wielu, wielu lat. W przepisach rzeczywiście jest zapis o tym, że ten kombinezon nie może przylegać do ciała, nie może przylegać do rękawicy. Natomiast on nie jest w żaden sposób tam podłączony czy podpięty pod ciało czy rękawicę Austriaka, więc tutaj żadnego przewinienia nie ma. Rozmawiamy o dużych detalach i tak naprawdę o zagłębianiu się już w takie szczególiki, w które nie patrzą nawet sprzętowcy niektórych reprezentacji i no i niektóre kadry się po prostu z tego śmieją, co robią norweskie media głównie, a część środowiska norweskiego. Także no to jest takie napędzanie się w tej dyskusji o sprzęcie, bo mamy dopiero pierwszy weekend sezonu olimpijskiego, a już tak naprawdę parę rozmów o tym sprzęcie było. To jest cały czas ważny aspekt skoków. My od tego nie uciekniemy, że czy po skandalu, czy przed igrzyskami o sprzęcie się będzie rozmawiało, o kombinezonach, o różnych innych elementach, o tym, czy możliwe są manipulacje, czy nie są możliwe, czy ktoś naciąga te przepisy, czy nie, gdzie jest szara strefa i tak dalej, ale no myślę, że jest pewien umiar, który powinniśmy w tym mieć, my jako dziennikarze.
I tym umiarem są dowody. Możemy mieć wątpliwości, możemy o różne rzeczy pytać, natomiast no ja zawsze starałem się najpierw udać do FIS, najpierw udać do kontrolera sprzętu, on wie najwięcej, więc nie robiłem takiego szumu, że najpierw pytałem zawodnika, trenera, jakichś działaczy czy dziennikarzy z danego kraju, tylko szedłem do kontrolera sprzętu. Jeśli kontroler sprzętu mówił mi, że jest okej, że według niego nie ma tu przewinienia, no to mogłem mieć tylko wątpliwości własne wobec zasad. Mogłem się zastanawiać nad tym, czy dobrze wykonuje swoją pracę kontroler, czy interpretuje zasady w odpowiedni sposób. No ale jeśli ma się już takie wątpliwości, no to kończy się trochę jak Christian Kato, czyli no, jego praca nie jest dzisiaj już zbyt dobrze oceniana i rzeczywiście on z tymi zasadami czasem problemy miał, z ich interpretowaniem albo z tym, czy mógł je interpretować w odpowiedni sposób. Przy norweskich mediach ja mam taki znak zapytania, czego oni w ogóle oczekują, no bo wygląda to jak takie właśnie polowanie trochę na Austriaków, na to, żeby wypatrzeć choćby jeden detal, w którym coś się nie zgadza. W momencie, kiedy oni zostali złapani na bardzo oczywistym oszustwie, przyłapani na dowodach, przyłapani na materiale, który jest niepodważalny i no dziwnie się obserwuje to, jak przed kabiną kontrolera sprzętu w Lillehammer robi się ogromna kolejka i tę kolejkę tworzą norwescy dziennikarze. Ja, który stara się wyjaśnić swoją drogą inną sprawę, bo ja tam wcale nie stałem po to, żeby dowiedzieć się o tych Austriakach i Norwegach. No i austriaccy działacze, czy też rzecznicy, którzy chcą wyjaśniać sprawę z FIS, bo oni uważają rzeczywiście, że Norwegowie trochę przesadzają. Ja też jestem zdania takiego, że Norwegia bardzo mocno próbuje Austrię wpuścić w jakąś sprzętową wojenkę. Próbują bardzo mocno grać na emocjach, bardzo mocno wplątać te nacje w jakiś konflikt. Austriacy tego ewidentnie nie chcą, nawet idą w kierunku tego, żeby pójść na rękę Norwegom, czyli no starać się nie poruszać tematu, który dla nich jest cały czas drażliwy, cały czas nieprzyjemny. Nie robić im tego PR-u, tych oszustw z Trondheim, nie ciągnąć tego tematu, tylko pójść gdzieś dalej. Natomiast oni chwytają się takich rzeczy bardzo niepewnych, które przez FIS są odrzucane i robią wokół tego wielki szum. No mnie się to średnio podoba, tak szczerze powiedziawszy, i gdybym widział wokół tego jakiś większy cel, jakąś większą aferę, jakiś wątek, który warto rzeczywiście poruszyć, no to sam bym działał trochę więcej w tym temacie, ale ja widzę tam tak naprawdę nawet nie tyle wątpliwe przewinienia, co brak przewinień, doszukiwanie się takich przewinień, a czegoś takiego ja sam nie lubię i za bardzo nie akceptuję. Natomiast nie podoba mi się też to, jak działa FIS. Wiem, że dla Matthiasa Hafele to był pierwszy weekend w roli kontrolera sprzętu i że trochę to na niego być może spadło. Dostał sporo nauki i takiego troszeczkę przystosowania się do tej roli kontrolera i tego, który będzie przepytywany przez mnóstwo osób, także w kontekście takich rzeczy jak tutaj w Lillehammer i to może się dziać co weekend. Natomiast no, to muszą być precyzyjne komunikaty, to muszą być zasady, które są ustalone wcześniej, a nie domyślanie się, tudzież same tak naprawdę wątpliwości wobec tego, czy ktoś manipuluje sprzętem, czy ktoś został nagrany i coś na tym nagraniu widać, czy nie, czy to są instrukcje, czy to są ostrzeżenia wysyłane kadrom po zawodach. No trzeba to wszystko naprawdę doprecyzowywać maksymalnie i sprawiać, że nie będzie tych wątpliwości praktycznie w ogóle, o ile to jest możliwe. Myślę, że FIS, nie czyszcząc świata skoków po skandalu w Trondheim do końca, także we własnych strukturach, no trochę naraża się na takie afery, na takie sprawy. Myślę, że FIS oczywiście kosztowałoby zbyt wiele, żeby wyczyścić ten świat do samego końca, do dna, natomiast no jeśli tego nie zrobili, to na igrzyskach może być różnie. Widzimy to już po pierwszym weekendzie, że no przede wszystkim kadry i dziennikarze, wszyscy w środowisku będą chcieli kawałek tego tortu, będą chcieli wykorzystać pewne sytuacje do swoich celów, do swoich interesów. Jak sobie z tym poradzi FIS? No, ja na razie nie mam takiego przekonania, że będzie sobie z tym radził w pełni dobrze i no, trzeba przy tej sprawie naprawdę to wszystko bacznie obserwować.